Te 5 monet obiegowych na licytacji w czerwcu 2021 sprzedało się za ponad 800 zł, czyli 8 zł warte 800 zł. 1 zł rocznik 1990 ponad 600 zł. 2 zł rocznik 1994 ponad 200. No i dość stosunkowo nisko 80 zł za 5 zł 1994. I pamiętajcie, monety spełniały warunki, były w stanach idealnych, tak jak tutaj na filmie. To są ceny dla monet menniczych. Monety z obiegu są warte tylko nominału. Jeżeli posiadacie te roczniki zużyte, to jest tylko nominał. Pamiętajcie o tym. Na razie się liczą tylko stany mennicze. Jeżeli będziecie u kogoś licytować, bo ja bym za taką kwotę nie kupił. 1 zł jest dla mnie warty maksymalnie 100 zł. Jeżeli będziecie u kogoś licytować, to sprawdzać komentarze, czy posiada taki użytkownik komentarze negatywne bądź pozytywne, ale też tam są czasami negatywne opinie, czytać, czy ta osoba sprzedaje akurat to, co chcemy kupić.
I słuchajcie, ta aukcja pokazała dobitnie, że przyszłość buduje się w teraźniejszości. Ktoś mówi, szkoda, że mi dziadek nie odłożył woreczka złotówek 57 roku w stanie menniczym. Pamiętaj, że ty też kiedyś będziesz dziadkiem bądź babcią. W sklepie snumizmatyka zakupisz takie albumy na przechowywanie monet, banknotów. Link do sklepu w opisie, 10% zniżki na kod zakapior 2021. Już możliwe, że już dziś możesz zacząć budować kolekcję monet, które się pokazują, a które za 30-40 lat też będą osiągały takie ceny na licytacjach i wtedy powiesz, że tak, to była ta moja emerytura, bądź przekażesz to wnukowi, powiedzmy, w prezencie ślubnym. Ja Wam dziękuję za uwagę. Trzymajcie się, do następnego. Hej!